To mój trzeci film o rozmnażaniu roślin, więc zerknij na pozostałe dwa, jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej. Jest czwartego marca, wczesna wiosna, naprawdę bardzo wczesna wiosna, więc to taki migawkowy obraz tego, gdzie jesteśmy w tym momencie, gdzie możesz się spodziewać być lub mieć nadzieję być, jeśli chodzi o uprawę roślin, do przesadzenia na zewnątrz pod koniec marca, a w naszym przypadku na początku kwietnia, kiedy w końcu zaczyna się robić na tyle ciepło, żeby je wynieść. Więc wszystko tutaj w tej chwili to siewki, które w tej tolerują zimno. Na przykład nie wysiałem jeszcze pomidorów, nie ma cukinii, nie ma kukurydzy cukrowej, nie ma ogórków, nie ma bazylii. Cała ta grupa warzyw to rośliny ciepłolubne, jak je nazywam, i to, co mam tutaj w tej chwili, nie byłoby dla nich wystarczające albo ledwo wystarczające. Na przykład zeszłej nocy prawie był przymrozek, a ta szklarnia ma tylko pojedynczą szybę dookoła i tak naprawdę nie zatrzymuje dużo ciepła w nocy. Kiedy wszedłem tu rano, było tutaj trzy stopnie, a na zewnątrz dwa stopnie Celsjusza, żeby dać ci wyobrażenie. Jednak to, co tutaj mam, to inspekt, czyli źródło ciepła wytwarzanego przez kompost, a dokładniej przez świeży koński nawóz, który tutaj wsadziliśmy. Bardzo szybko się nagrzewa i chodzi o to, że zanim ciepło ucieknie z tej szklarni, nie ogrzewa zbytnio całej przestrzeni, ale musi ogrzać te tacki z rozsadami, bo inaczej nie ma gdzie uciec, więc one się nagrzewają. Wraz z unoszeniem się ciepła, a w rzeczywistości ten termometr tutaj jest podzielony na dwie części, pokazuje nam, że temperatura w szklarni tutaj wynosi osiem stopni Celsjusza, czyli czterdzieści sześć stopni Fahrenheita, a sonda, którą mam, znajduje się pod tymi tackami. Pod, pod drewnianą paletą jest dwadzieścia dwa stopnie, czyli niskie siedemdziesiąt stopni Fahrenheita. To daje ci wyobrażenie o różnicy i oznacza, że te tacki modułowe, jeśli je podniosę, na przykład tutaj jest tacka z wielonasienną buraczką i muszę ci powiedzieć, że nie możesz tego poczuć, ale pod spodem jest wyraźnie ciepło i właśnie to pomaga nasionom kiełkować, ponieważ to jest ta duża różnica między poziomami temperatury. Potrzebujesz więcej ciepła, żeby nasiona wykiełkowały, niż żeby siewki rosły. Dlatego głównie używam gorącego zagonu. Na przykład w środkowej części mam mój drugi i ostatni wysiew grochu. To groch na strąki, groch na pędy już wysiałem i wszystkie kiełkują po wysiewie zaledwie w niedzielę, czyli trzy dni temu. Ale już widzę, jak małe nasiona grochu zaczynają się pojawiać.
Są tu też cebule, które wysiewaliśmy wielonasiennie trochę wcześniej, różne odmiany, buraki wielonasienne, więc ta tacka, ta jedna drewniana paleta na gorącym zagonie może pomieścić nawet dwa lub trzy tysiące kiełkujących siewek jednocześnie dzięki połączonym tackom modułowym. Mamy teraz dużo komórek, również wielonasiennych. Szacuję, że w tej chwili jest tu około półtora tysiąca nasion i siewek, które zaczynają rosnąć. Zostają tam przez jakiś czas, a potem, gdy osiągną odpowiedni rozmiar, trafiają tutaj i możesz zobaczyć, że większość tacek tutaj jest już trochę dalej, bo kiełkowały albo na gorącym zagonie w zeszłym tygodniu, albo w domu. I to jest zasób, który wszyscy mamy. No, miejmy nadzieję, że wszyscy, większość z nas. E, trochę ciepła w domu, takie tło cieplne, które może pomóc twoim nasionom kiełkować. E, wiele z nich faktycznie zaczęło e, życie w moim domu. W zasadzie całkiem sporo z nich już nawet wysadziłem, na przykład ten szpinak, który jest już całkiem duży, chociaż wysiałem go siódmego lutego, zanim jeszcze uruchomiłem gorący zagon. Więc wysiewam je tutaj, a potem zabieram do domu na około tydzień. W zasadzie w dowolnym miejscu w domu, gdzie jest delikatne ciepło. Nie musi to być bardzo gorący dom, ani nic takiego, ale masz stałe ciepło, nawet w nocy nie ma mrozu, więc wiesz, w przeciwieństwie do tego miejsca tutaj, gdzie może być dość zimno i to robi różnicę przy kiełkowaniu nasion. One potrzebują temperatury przez dwadzieścia cztery godziny, a nie tak, że mają ciepły dzień i potem zimną noc. One nie ruszają się i tak natura to sprytnie ustawiła, żeby nie było fałszywego kiełkowania. Te nasiona kiełkują w domu, ale musisz je wystawić na pełne światło albo mieć lampy do doświetlania, gdy tylko zobaczysz liście, bo inaczej wyrosną ci wyciągnięte, wysokie, cienkie łodygi i kruche rośliny, które trudno potem obsługiwać. Nadal można je uratować, jeśli posadzisz je głęboko. To jest sekret przy... Nie panikuj i przy przesadzaniu wsadź je głęboko, zakop łodygi. Nie znam żadnych łodyg, które by zgniły, jeśli odpowiednio się nimi zajmiesz, a to oznacza też, żeby nie przelewać. Ja tutaj nie podlewałem już od trzech dni, a to wciąż bardzo wczesna wiosna. Nasze poziomy światła tutaj, to jest dość typowy dzień, są dość niskie. Zdarzają się słoneczne dni i wtedy bardziej myślę o podlewaniu, ale na razie podlewam te tacki mniej więcej co trzy dni i czekam, aż zobaczę trochę suchości na wierzchu. Myślę, że tu wielu ludzi popełnia błędy. Jeśli masz wodę, po prostu bądź ostrożny. Te tacki nigdy nie powinny być naprawdę przemoczone. Lepiej, żeby były wilgotne, ale jest różnica między wilgotnym a całkowicie przemoczoną ziemią. Jeśli jest całkowicie przemoczone, to znaczy, że nie ma tam wystarczająco powietrza dla korzeni. Tutaj mam tackę, która jest całkowicie przemoczona, bo robimy to celowo przed pikowaniem i chcę Ci szczególnie tę pokazać, bo możesz zobaczyć, jakie te siewki są małe.
To są sałaty, które wczoraj przepikował mój przyjaciel i wyjaśniłem mu, jak chciałem, żeby to zrobił. Zrobił to bardzo dobrze, więc robię dziurkę i wkładam całą łodygę do środka. To są małe sadzonki, które zostały wysiane zaledwie pięć dni temu i już tutaj są. Używam tych tac do kiełkowania różnych odmian sałaty, w tym przypadku nawet do dwunastu różnych, a potem możemy po prostu wyjąć te, które chcemy, w takiej ilości, jakiej potrzebujemy i wybieramy najsilniejsze. Dzięki temu mamy ładną, pełną tacę, bez żadnych luk. To wcale nie zajmuje dużo więcej czasu niż wysiewanie bezpośrednio tam, gdzie chcemy mieć tylko jedną roślinę w komórce. Można by wysiać dwie i przerzedzić do jednej, ale kiedy już to zrobisz, to prawdopodobnie jest równie szybko zrobić to w ten sposób, a zaletą tego rozwiązania jest to, że masz wszystkie te sadzonki na małej powierzchni do pielęgnacji. Tutaj dodałem trochę wermikulitu, chociaż często tego nie robię i wyniki nie różnią się zbytnio. Z tej już sporo pobraliśmy. Chodzi o to, że w jednej z tych tac może być nawet półtora tysiąca sadzonek. Jeśli wiesz, to bardzo wydajny sposób na kiełkowanie wielu sadzonek na małej przestrzeni w czasie roku, gdy ciepło i światło są na wagę złota. I jeszcze jedna lub dwie rzeczy, o których wspomnę, to groch. Tutaj mamy groch. Zasiałem dwa lub trzy nasiona na komórkę, domowe, bezpieczne nasiona, więc z zeszłego roku gwarantowana świeżość, kiełkowanie jest dobre i widać, że jest tu ładny system korzeniowy. Te rośliny mogłyby już teraz pójść do gruntu, albo mogą tu jeszcze postać przez tydzień. Masz okno możliwości, szczególnie o tej porze roku, kiedy wzrost jest jeszcze dość powolny. Ogólnie rzecz biorąc, polecam sadzić małe rośliny. Masz wtedy lepszy wskaźnik powodzenia i większą szansę, że posadzisz je na czas. W tej tacy, która ma czterdzieści miejsc, to porządna, solidna plastikowa taca. Jeśli chodzi o pojemnik, firma Wise posłuży przez długi czas i mają duży otwór na dole, co ułatwia wypychanie roślin. Otrzymujesz ładnie ukształtowaną bryłę korzeniową, którą możesz wsadzić jako kępkę. Na tym polega wielosiew. Niczego nie rozdzielasz. Ten szpinak idzie po dwa, trzy nasiona, te buraki będą po cztery. Zrobię trochę przerywki, żeby upewnić się, że w jednej kępce nie ma pięciu czy sześciu, ale właśnie tak sadzi się je do ziemi, jako małą kępkę. To jest przesadzanie, a potem rośliny rozrastają się, gdy rosną. Więc jeśli pomyślisz średnio cztery buraki razy czterdzieści komórek, to daje sto sześćdziesiąt buraków na tej powierzchni. To właściwie kartka papieru formatu A cztery, więc widzisz, jak wydajna może być ta metoda na rozpoczęcie uprawy roślin w czasie roku, kiedy gdybym wysiał buraki na zewnątrz w marcu czy lutym, to po prostu by nie rosły. Miałyby trudności ze wzrostem, a potem coś by je zjadło. Wije, ślimaki albo ptaki mogłyby je wyciągnąć, a tutaj to jest jak szkółka. Spokój, możesz się nimi naprawdę zaopiekować i Zapewnić im dobre warunki do wzrostu, doprowadzić je do etapu, w którym mają dużą szansę na sukces na zewnątrz. Sadząc je w kępach, są razem ze swoimi towarzyszami, wszystko idzie gładko, podobnie jak z cebulą. Tutaj to mogą być cebule i szczypiorek właściwie. Więc jeśli to cebule, no to sieję po sześć. Ta wygląda jak szczypiorek, bo ma nawet osiem czy dziesięć w jednej kępie. Więc osiem razy czterdzieści to ponad trzysta szczypiorków w jednej tacy. Mogłyby być posadzone całkiem niedługo, jeśli byłbyś gotowy. Jeśli nie, mogą jeszcze poczekać. To wszystko jest wykonalne. Można je sadzić na tym etapie. Nie trzeba czekać, aż będą ogromne. Wszystko wychodzi z modułów bez przesadzania do doniczek. Chodzi o proste, wydajne, oszczędzające czas metody. Przesadzanie do większych doniczek to zazwyczaj strata czasu, chyba że to nie dotyczy jednak takich rzeczy jak cukinie i pomidory, to zupełnie inna sprawa. To są wczesne nasadzenia roślin odpornych i wspomnę jeszcze o kompoście, bo właśnie to mi się przypomniało. Ten kompost, te, te rośliny nie chciały wyjść. To jest ładny, włóknisty kompost, a te włókna, które tu widać, to w rzeczywistości orlica pospolita. Firma z północno-zachodniej Anglii o nazwie Dale Food produkuje ten kompost, nazywają go Wool. To mieszanka wełny i orlicy pospolitej. Muszę powiedzieć, że chociaż jest drogi, to moim zdaniem wart swojej ceny z dwóch powodów. Po pierwsze, rośliny rosną w nim bardzo dobrze i są silne, a po drugie jest to kompost organiczny, posiada odpowiednie certyfikaty i przeszedł inspekcję. No, możesz mieć pewność, że nie będzie tam żadnych szkodliwych substancji, takich jak aminopiralit, czyli środek chwastobójczy, z którym niektórzy z nas mieli, mieli problemy w zeszłym roku. W tym roku nie zauważyłem żadnych problemów z tym kompostem. Słyszałem o problemach w Hiszpanii, ale mam nadzieję, że ciebie to nie spotka. To już inny temat. Takie rzeczy można by zauważyć na przykład na grochu. I to jest też dobry przykład kompostu, bo tutaj mam groch, który wysiałem w tym samym czasie do dwóch różnych kompostów. Po lewej stronie jest mój własny domowy kompost, a po prawej taki, który dostałem. Tego po prawej jeszcze nie zbieraliśmy, dlatego jest wyższy. To są grochy na pędy, więc można je ścinać i właśnie do tego je tutaj mamy. To jest po prostu pudełko po pieczarkach, a te rośliny zostały na pewno posadzone w listopadzie, a przesadzone tutaj w grudniu. Jak widać, przez całą zimę dawały ładne zbiory w nieogrzewanej szklarni, wykorzystując miejsce, które normalnie nie byłoby używane. Jestem pod wrażeniem domowego kompostu. Zobacz, jak ciemnozielone są te liście. Ogólne to oznaka dobrego kompostu. Generalnie nie używam tego do sadzenia w doniczkach, głównie dlatego, że chcę to wykorzystać do moich grządek. Ale głównym powodem jest to, że zajęłoby to czas, żeby go przesiać, ponieważ nie przesiewam go, kiedy rozkładam go na grządkach. Ale jeśli chcesz napełnić małe tacki modułowe, tak wyglądają, gdy są puste, więc masz Duże, ładne komórki, prawie za duże moim zdaniem. Mam nadzieję, że przekonam do zrobienia też mniejszych. Ten piękny, duży otwór na dole to naprawdę świetny projekt. Jest zbudowany, żeby przetrwać, nie zawali się na ciebie. A to jest coś pośredniego, nie do końca takie. Solidna i mniejsza komórka. To rozmiar, który naprawdę lubię. trzy centymetry, nieco ponad cal szerokości u góry. sześćdziesiąt sadzonek w jednej komórce. To świetne rozwiązanie dla wielu małych roślin. Ta taca ma może cztery lata. Widzisz, zaczyna się rozpadać, ale wciąż da się używać. Staram się więc wykorzystać je maksymalnie. Zachęcam do inwestowania w dobrej jakości kompost, gdy tylko to możliwe. Wiem na przykład, że B and E po polsku E Q w Wielkiej Brytanii ma całkiem niezły wybór kompostu. Jest tani i przyzwoity, nie jest organiczny, ale słyszałem o nim głównie dobre rzeczy, więc masz takie opcje. Można by mówić więcej o rozmnażaniu, ale na razie to tyle. Mam nadzieję, że to krótkie wprowadzenie było ciekawe. Dziś jest czwartego marca. A jeśli wszedłbyś tu za miesiąc, wszystko byłoby inne. E, wszystko to będzie już w ogrodzie, a zobaczyłbyś takie rzeczy jak pierwsze wysiewy bazylii, kilka sadzonek pomidorów i tym podobne, seler naciowy, seler korzeniowy, których jeszcze nie wysiałem. Więc sianie cały czas trwa. Zajrzyj na moją oś czasu na mojej stronie internetowej, a jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o uprawie tych wszystkich rzeczy, sprawdź mój kurs online dotyczący sukcesu w uprawie.